Jak dorośli, my dorośli, mamy sobie poradzić z tą nieśmiałością, jeśli nie udało się tego przez lata jakoś
Wypracować.
wypracować?
Jest kilka technik, które pomagają nam jakby przezwyciężeniu swojej nieśmiałości. Natomiast to, co ja zawsze na początku, jeżeli pracuję z osobami, które przychodzą do mnie z takim problemem, to co wykonuję, to stworzenie takiej mapy, gdzie, na których obszarach jestem nieśmiała i dlaczego jest to dla mnie takie ważne, żeby tą nieśmiałość pokonać. Jeżeli to jest kwestia zawodowa, mam wystąpienia publiczne, w których muszę uczestniczyć, mam jakieś ważne spotkania, na których od razu się czerwienię, zapominam, co mam powiedzieć, wtedy wiadomo, że musimy zastanowić się nad tym, co zrobić, bo jest nam potrzebne w naszym życiu zawodowym, pewnie w dużej części, które jest bardzo dla nas ważne. Bardzo ważne wtedy jest, żeby sprawdzić, jak ja funkcjonuję w obszarach, w których jestem pewna siebie, czyli jak ja wtedy wyglądam, jakim tonem mówię, jak się zachowuję, jaka jest mowa mojego ciała i przekładanie trochę tych zachowań na ten obszar, w której tej pewności nie ma, w którym jest nieśmiałość, prawda? To poszerzanie perspektywy, czyli zastanawianie się, na ile ta sytuacja, w której jestem, jest dla mnie ważna, na ile, czy to, że ja źle wypadnę na tym spotkaniu, będzie aż takie ważne, że ja za 10 lat będę również o tym myślała, czy być może nie jest to aż taką ważną kwestią i nieważne, no pójdzie jak pójdzie, ale no, ważne, że będę miała to za sobą, że wystąpię, tak? Więc takie poszerzanie perspektywy również może wiele ułatwiać. To też praca ze swoim krytykiem wewnętrznym, który sprawia, że my w ogóle jesteśmy nieśmiali. Ważne jest, żebyśmy dostrzegli, właściwie kto jest tym głosem, który w naszej głowie się uwewnętrznił, który mówi nam, że coś robimy nie tak, który nas krytykuje, który podkopuje nasze możliwości. Jeżeli to był właśnie wymagający rodzic, nie wiem, wymagająca babcia, karząca mama, ktoś, kto do nas mówił przez większość naszego życia takim karzącym tonem, no to my musimy ten głos rozpoznać, oddzielić go od tego, co dzieje się teraz i od naszego trybu tak zwanego zdrowego dorosłego, czyli tego, kim jesteśmy dzisiaj, i postarać się, żeby w takich momentach ten głos w jakiś sposób trochę z nim podyskutować, prowadzić taki motywujący dialog wewnętrzny i wzmacniać te swoje mocne strony, siły charakteru, kompetencje, no, które warto poznać, wypisać, znać i na nich się skupiać.